Odcinku, drugim odcinku na kanale Śmieciu Gaming. Dzisiaj w tamtym odcinku pierwszy na, na kanale Śmieciu Gaming trafiłem na końcu, jak otwieram spina, to trafiłem pingwina. Tu też mam spina już odblokowanego, więc otwieram. O, pięć gemów. To nic nie warte. Ale mam tylko dziesięć gemów. Może w czwartym odcinku, wtedy kiedy dostaję pieniądze, to ja dostanę i może sobie poczekajcie, sobie zobaczę, ile ta oferta kosztuje. Sobie jedno cięcie, dobra? To ja już jestem. Po krótkim cięciu już jestem, więc lecimy. Może w kolejnym odcinku na kanale chyba dziesiątym, może sobie otworzymy to, albo nie wiem w jakim odcinku, ale może sobie otworzymy to, albo sobie kupię to, no, to, albo to. To będzie pięć iks. Nie wiem, ale chyba sobie kupię. To lecimy dalej grać. Ale bardzo ładnie to. Czekaj się. Nie? Nie. No Jezu. Nie, no ja to nagrywam. To normalnie. Czekaj.
Ja to jestem tym. O. Może być trochę łatwo, czasem przegrywam. To może gram z Vexim. Czasem gram z Vexim. Tą grę. Czasem przegrywam to. Wtedy będę robił live'y. Już. Live będzie czasem robił. Grać ze mną, będę grać, dać I P, będziemy wbijać ze mną. Jaki gościu miał farta? Jaki miał farta? Ty. Co się stało? Nie. Nie, to jest życie. To jest życie. Lecimy na, na czasem odcinki tam na live, bo czasem robię na ten live. Ci, wiecie, Vexis już. No, po prostu się pomyliłem. To się nazywa Vexi. I słuchajcie, jakby wbijajcie na live u Vexiego. Kiedyś, za jakieś dwa lata, czy tam ileś lat, będę też robił tam, no wiecie, no. Yy, Będę robił live'y. Ale kiedyś będę robił. Muszę... Dobra. Muszę zobaczyć. Czy Polska jest na pierwszym miejscu. Myślę, że Polska, bo Polska na drugim miejscu. A co się tutaj za to? A nic. Czasem widziałem też nagrywać inne gry. Bo na razie mam tylko jedną grę na tym kanale, na telefonie. To jest lagi, bardzo dobrze. A potem wchodzić na, na odcinek do Pawła i do Kupy Koksi Gaming i do i do Pawła Gaming. O, prawie bym spadł. Prawie bym spadł normalnie. Prawie bym spadł. Ten spadł. O, ten gość ma samego skina. O. Chyba będę pierwszy. Gość ma lagi. Widać. O, gość teraz ma pas. No jeszcze nie ma.
Jeszcze. Przegra. Nie skakał. On nie skakał. On oszukuje. Ewidentnie on oszukuje. Na trzydzieści trzy. Dwa. Ta osoba wygra. Jednak nie. Mam takie duże lagi. O, skoczyłem tylko. O, już kończymy odcinek. To pa.